Dobry wieczór. Miejsce, w jakim się znajdujemy, mogłoby się wydawać niezbyt egzotyczne, normalne, rozpoznawalne przez wszystkich. Tak, Pałac Kultury i Nauki w Warszawie. Ale być może już niedługo tej monumentalnej budowli tutaj nie będzie. Przecież są takie plany, że może to zburzyć. Siedziba tak wielu instytucji, muzeów, teatrów. Jest tam Pałac Młodzieży, kina, oczywiście sala kongresowa, mnóstwo innych instytucji miejskich, kulturalnych. Być może już niedługo jej tutaj po prostu nie będzie. Pozostaną miliardy ton gruzu, który będzie wywożony przez kilka miesięcy. Dlatego postanowiłem również tu, spod Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie, nakręcić naszego National Geographica.